Siemaneczko, witajcie moi drodzy w kolejnym filmie. Co dzisiaj ciekawego, co dzisiaj dobrego? Już wam opowiadam. Przede mną leży sobie wołowinka. Wiecie co, nawet nie wiem tak naprawdę, ile jej jest. Kupiłem po prostu taką wołowinkę, kupiłem sobie kawał wołowiny. Robiłem bigos, a takie piękne, zobaczcie, takie mięso wołowe bez tłuszczu. Zobaczcie, tu jest taki piękny kawałek. Fajnie, bo cienki. I jeszcze jeden. Będziemy kroić w cienkie plasterki. Zrobimy marynatę i zrobimy tak zwane jerki. Jerki wołowe suszone. Co ja mogę o tym powiedzieć? Bardzo dobre. Ja czasem kupuję sobie na przykład w Lidlu. Kupuję sobie takie jerki. Ja gdzieś jadę na jakąś wyprawę, jako przekąskę, wyprawę wędkarską oczywiście. A tym razem zrobimy takie sobie w domu i będą pyszne, takie domowe po prostu. Pokroimy w cienkie plasterki, jak widzicie, tutaj mam taki centymetrowy płat. Pokroję go jeszcze w pół centymetra w ten sposób, ale to zobaczycie po prostu za chwilę. Co najpierw? Umyję najpierw łapki. Łapki umyte. Aby to mięso nam się dobrze kroiło, jak widzieliście, kilka odcinków temu robiłem mortadelę. Aby to mięso się ładnie przez maszynkę zmieliło, dawałem właśnie do takiego woreczka i przymroziłem to mięso delikatnie. Tak samo też zrobię, proszę ja was, z tym mięsem, aby mi się ładnie kroiło, właśnie go przymrożę. Przymrożę tak, aby konkretnie poczuło minusową temperaturę w naszych zamrażalnikach i będzie super. Zobaczcie, w tej postaci ląduje to do zamrażarki. Dosłownie na 2,5 do 3 godzin, myślę, maksymalnie. Widzimy się, zrobimy marynatę na bazie sosu sojowego, ciemnego. On jest bardzo słony, więc nie będziemy już dawać soli. Pokażę Wam dokładnie co i jak za 3 godzinki, a dla Was tak naprawdę. A więc widzicie, moi drodzy, jak szybko? <laughs> Wiecie co, mam tutaj sos sojowy, taki po prostu sos sojowy light. Robimy marynatę do tego mięska, później Wam powiem, zważę, ile go jest. Tego sosu jest tu w buteleczce 150 ml, ale widzicie, trochę jest mniej, więc sądzę, że jest go 130, 125 ml sosu sojowego na tą całą ilość mojego mięska.
120 ml. I teraz damy tu jakieś fajne przyprawki. A więc przyprawy będę Wam podawał nie tam na jakąś gramaturę, tylko na 125 ml tego sosu. Chciałbym, aby ten sos był taki lekko zagęszczony, jeśli wiecie, co mam na myśli. Mam tutaj 8 gram słodkiej papryki, jak widzicie, czerwonej zmielonej. Damy również pieprz grubo mielony, 5 gramów. Chciałbym, aby nasze jerki były troszeczkę pikantne, więc mam 5 gramów płatków chili. Aby pięknie wyglądały, miały jakieś jasne troszeczkę przebłyski, to dodam sezam w ilości 9 gram. Damy również rozmaryn 4 gramy. Dam również 50 gram, zobaczcie, takiego miodu, aby było to trochę słodkie. Taki wyjdzie słodkawy syrop, słodkawa marynata, ale są też płatki chili, które będą delikatnie pikantne. Należy to teraz, zobaczcie, jaki fajny sos powstał. Należy to teraz super wymieszać, porządnie, tak aby się nam miód rozpuścił. Pięknie to pachnie, nie daję żadnej soli, dlatego że w naszym sosie sojowym było sporo soli, jest dosyć słony. Zaraz sobie spróbujemy ten sos, czy coś tu brakuje. Oczywiście możecie sobie coś tutaj jeszcze dodać, nie ma problemu. Będzie idealnie. Czuć słodycz, ale czuć również lekko pikantne. Oczywiście te płatki, czyli puszczą nam ten aromat i będą lekko, mam nadzieję, <laughs> szczypać w język. Jeszcze chwila i będzie rozpuszczone. A więc tutaj jest nasza wołowinka. Zobaczcie. Przymrożona.
Nie wiem, czy ją całą użyję, ale jeszcze muszę ją zważyć. A więc zobaczcie, mam nadzieję, że to widać. 1600, prawie 1700 gram mam tej wołowiny. No i co? Bierzemy się od razu za krojenie. Jak widzicie, tutaj włókna biegną w tą stronę. Ostry nóż oczywiście potrzeba, dobrze to będzie widać, dobrze. I będę kroił w ten sposób razem z włóknami. Przemrożona wołowina, dobrze będzie ją po prostu kroić. Mięso trochę takie czyste, bez jakichś ścięgien, najlepiej właśnie bez tłuszczu. Ja tutaj troszeczkę mam, ale troszeczkę to nie przeszkadza. No i teraz po prostu trzeba kroić takie plastry maksymalnie pół centymetra. Im cieńsze, tym oczywiście wiecie, o co chodzi. Szybciej to nam wyschnie. Tak się ustawiam do kamery, abyście dobrze widzieli. Pół centymetra maksymalnie. Tak jak mówię, dobrze wtedy nam się to będzie suszyć. A więc, moi drodzy, ja skorzystam sobie z większej miseczki. Mięsko, jak widzicie, ładnie pokrojone w takie plastry, super. Dzięki temu, że schłodziłem to mięso, bardzo dobrze było go kroić. Jeszcze troszeczkę porozdzierać trzeba. Porozdzielać albo porozdzierać. Aha, mięsa miałem kilo 600, ale wiecie co, użyłem tylko kilo 300, bo tej marynaty mam na tyle. Tak mi się przynajmniej wydaje. I tak to wygląda. Zalewamy tą marynatą, porządnie mieszamy. Nie wiem, czy za mało nie jest tej marynaty. Nie, myślę, że będzie. Wystarczy. Później sobie i tak dam do tej mniejszej miseczki. No i teraz trzeba to wszystko tak wymieszać, aby to mięso nam się pokryło tymi przyprawami. Pomieszać, poprzekładać, zobaczcie. O, właśnie w ten sposób.
Mięso jest jeszcze trochę zmrożone, więc ono takie jest sztywne, ale później za chwilę w sumie, jak już nie będzie takie zmrożone, to zimne jest bardzo, to będzie się ładnie układać. A więc, moi drodzy, jeszcze raz przypominam, 1300 z haczkiem było 1350 powiedzmy gramów mięsa i na tą ilość sosu jest odpowiednia. 1600 to troszeczkę wydaje mi się za dużo, ale robię takie jerki pierwszy raz, więc po prostu trzeba wypróbować przepis. Choć wiem, że na pewno to będzie pyszne. Teraz tak, jak to będziemy... Co teraz z tym zrobimy? Teraz wstawię to do lodówki. W moim przypadku na 24 godziny. Możecie to wstawić na 12 godzin, niech to się zamarynuje, ale ja sobie wstawię na 24 godziny. Jutro po pracy będę to suszył. W sumie jest trzy opcje, jak to można suszyć, a nawet cztery. Po pierwsze piekarnik. <clears throat> Róż mam gdzieś schowany. Na ruszcie sobie wieszacie, 50 stopni w piekarniku, uchylone drzwiczki. No i suszymy, aż ściemnieją nam i zrobią się trochę twarde. Druga opcja w airfryerze jest, mam airfryera z opcją suszenia, więc mogę coś takiego wysuszyć sobie właśnie w airfryerze, ale mam tego zbyt dużo, aby dawać to do airfryera. Opcja trzecia, na wolnym powietrzu, jak to robiono kiedyś, kiedyś, kiedyś. Kilkaset lat temu, jak nie było lodówek, nie było piekarników i tak dalej, i tak dalej. Na powietrzu można, ale wiadomo, teraz owady i tak dalej. Polecam wędzarnię. A jeśli macie wędzarnię elektryczną, to jest to bardzo ułatwione. W wędzarni sobie ustawię temperaturę właśnie na 50 stopni. Pokażę Wam, jak zmodernizowałem, lekko zmodernizowałem moją wędzarnię, tak aby posłużyła mi również za taki osuszacz i będę to robił właśnie w wędzarni. A jeszcze jest jedna opcja, są takie suszarki do grzybów na przykład, albo do, można owoce w tym suszyć.
Również możecie sobie coś takiego ususzyć właśnie w takim elektrycznym sprzęcie. Ja takiego nie mam, więc tak jak mówię, pozostała mi wędzarnia. Jutro pokażę Wam, jak wędzarnię sobie przygotowałem do tego i jak to będziemy wieszać i tak dalej. Widzimy się, moi drodzy, za 24 godzinki. Siemaneczko! A więc witajcie, moi drodzy, kolejnego dnia. Nasza wołowinka już jest ładnie zamarynowana. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda, ale najpierw, aby bardzo nie brudzić stołu, blatu raczej, to sobie zrobię taki, już powinno wystarczyć. Zobaczcie, jak pięknie. <laughs> Ładnie pachnie wołowinką. Tak się prezentuje ładnie, prawda? No i teraz chodźcie tutaj zresztą bliżej. Pokażę Wam co i jak. Jeszcze raz Wam pokażę. Tak się ładnie prezentuje wołowinka, ładniutka, czerwoniutka. Ona jeszcze będzie, zrobi się dosyć ciemna później. I zobaczcie, teraz układam tą wołowinkę na ruszcie. Są jakieś kawałeczki takie, niektóre małe, ale starałem się ciąć paski. Teraz wiecie, po co ta folia, aby bardzo nie pobrudzić. Tak, staram się układać, aby jedna drugiej się nie dotykały, aby to powietrze miało sobie gdzie śmigać, miało gdzie uciekać. Tak to właśnie wygląda. Wędzarnia już mi się rozgrzewa. Będzie pyszna i zacna wołowinka. Piękne będą paseczki. Wołowina nie powinna być jakaś bardzo wysuszona. Powinna być sucha, ale powinna być miękka. Nie powinna być chrupiąca podczas jedzenia. Wiadomo, niektóre kawałki być może tak wyjdą, a jeśli wyjdą, to nic się przecież nie dzieje. Tu się wszystko zje. Jak pojedziemy może już wkrótce na rybki, to na pewno na rybkach również Wam zademonstruję, jak to jedzonko Moje się prezentuje. Nie wiem, czy mi jedna kratka pewnie nie wystarczy, więc trzeba będzie rozłożyć na dwie. Dobrze, moi drodzy, widzimy się przy mojej wędzarni. Pokażę Wam, jak ją sobie podporządkowałem do siebie, aby zrobić takie właśnie suszenie tejże wędzarni. A więc, moi drodzy, jesteśmy przy wędzarni. Pokażę Wam, jak zrobiłem tą wędzarnię, tak aby służyła do suszenia. Oczywiście nic nie trzeba robić, będzie służyła również do suszenia, ale duża komora, wsadu mamy mało, więc trzeba było ją trochę skrócić. I w jaki sposób? Chodźcie, ja Wam pokażę. <laughs> A więc zobaczcie, tak się mięsko prezentuje. Ładne, różowe. Beef jerky, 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 chyba jerky bardziej. I zobaczcie, tutaj dałem taką płytę, skraca mi tą wędzarnię, także jeśli macie... Dobra, ja jeszcze Wam sekundkę pokażę, jak to wygląda. I będziemy teraz rozmawiać. No właśnie. A więc tak, jak budujecie sobie wędzarnię, wiecie jak to jest, apetyt rośnie w miarę jedzenia. Może się okazać później, że zrobiliście sobie za małą wędzarnię, a jak zrobicie większą, zawsze można ją przedzielić, skrócić i używać tylko połowy wędzarni, jak macie mały wsad. I ja też tak właśnie uczyniłem, jeśli chodzi o suszenie. Mogłem dać te półki bliżej siebie, aby ją jeszcze skrócić, ale robię to pierwszy raz, szczerze powiem. Więc teraz dopiero jak włożyłem wołowinkę do suszenia, kapnąłem się, że można tak zrobić, więc następnym razem zrobię sobie tą przestrzeń między półeczkami trochę mniejszą, tak aby zmniejszyć jeszcze tą komorę. Otwory, jak widzieliście, tam nawierciłem i mam nadzieję spełni to swoją rolę. Wędzarnia, którą sam zbudowałem od A do Z, ten odcinek i ten odcinek zapraszam serdecznie. Cóż mogę powiedzieć? Będzie to się suszyć dosyć długo, myślę, że z 5-6 godzin. Za powiedzmy jakieś 2,5 godziny, jest godzina 10:30, 11, 12, koło pierwszej godziny, czyli za jakieś 2,5 godziny. Pokażę Wam, jak to wygląda. Na pewno ściemnieje ta wołowinka, ale mam nadzieję, że będzie superaśna. <laughs> Ok, nie będę przedłużał. Widzimy się, moi drodzy, za jakieś 2,5-3 godzinki. Pokażę wam, jak to wygląda. A no i oczywiście nie pokazywałem wam, suszy się to, proszę ja was, w 60 stopniach Celsjusza. I jeszcze mogę dodać, że co godzinę powiedzmy będę zmieniał sobie górną półkę na dół i tak co godzinę będę sobie zmieniał, aby też ta wołowinka dostała trochę powietrza i tak dalej, i tak dalej. Będzie dobrze. A więc, moi drodzy, dwie godzinki obsuszania, suszenia minęło. Zobaczcie, mam nadzieję, że to ładnie widać. Tak to pięknie się prezentuje. Oczywiście zmieniałem, jak wam mówiłem. Z góry na dół, z dołu do góry i tak dalej. Wiecie co, ja sobie chyba to ładnie teraz poodwracam. Ja myślę, że jeszcze z godzinkę dosłownie. Zobaczymy zresztą. Już to próbowałem, naprawdę wyborne. No kurde, troszkę ciągnie się między zębami, ale ja myślę, że jak sobie poleży, dojdzie jeszcze, dojrzeje, można powiedzieć oczywiście w cudzysłowiu, to będzie takie jak trzeba. Zobaczcie, jaki piękny. A zresztą spróbuję, wam powiem. W sumie nie jest, słoneczko wiem, w sumie nie jest jakieś twarde. Takie normalnie wydają się idealne, ale spróbujemy jeszcze oczywiście pod koniec, jak już to będzie gotowe. Myślę, że jeszcze 2 godziny to maks i 4 godziny będzie załatwiona. Ja wam mówiłem 5-6 godzin. Ładnie to się suszy w wędzarni, także będzie super. Ja sobie to teraz poprzewracam i dalej będzie się suszyć. Lekko spicy, czyli takie ostrawe. Naprawdę przepyszne. Widzimy się później. A więc, moi drodzy, zobaczcie, tak się moje jerki, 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 jerki prezentują. Pięknie wyglądają, super smakują i zaraz je powiem wam jeszcze, jak je pakować, aby trochę przetrwały. Bierzemy je do kuchni.
A więc zobaczcie, tak się jerki prezentują. Wiecie co? Ja sobie je teraz będę ciął. Muszę zobaczyć, czy to dobrze widać. Dobrze. Ja sobie będę teraz ciął je na małe kawałeczki, tak aby były w sam raz na przekąskę, dlatego że są dosyć twarde, ale później Wam wytłumaczę, o co dokładnie chodzi, jak już sobie to potnę. A więc zobaczcie, moi drodzy, tak się prezentuje pięknie nasze jerki. Gotowe do jedzenia w sumie. Teraz ja je sobie spakuję, pokażę Wam jak, a później powiem Wam, dlaczego tak i tak dalej. Także widzimy się przy pakowaniu tychże jerków. Jerków w sumie. <laughs> A więc, moi drodzy, widzieliście, jak pięknie wyglądają. Uwierzcie mi, że naprawdę też super smakują. Nie są jakieś takie bardzo, bardzo mokre. Powiedziałbym, że bardzo dobrze się wysuszyły. Szczerze mówiąc, zrobiłem z nich takie trochę chipsy. Dobrze to się nagrywa? Dobrze. Szczerze mówiąc, zrobiłem z nich takie trochę chipsy. Ale uwierzcie mi, że jak spakujecie sobie w słoiczek lub w wakuum, to one jeszcze trochę zmiękną, gdyż w środku znajduje się trochę wilgoci i ta wilgoć po prostu z nich wyjdzie na zewnątrz. Zobaczcie, ja sobie pakuję je do słoiczka. Dobra, już nie będę żarł, tylko wam powiem, chociaż nie mogę się powstrzymać, bo naprawdę te jerki są bardzo dobre. A więc tak, pakuję sobie jeden słoiczek, dlatego że za kilka dni mam nadzieję jechać na rybki i po prostu sobie wezmę. Chciałbym zauważyć, że nasze jerki nie mają peklosoli, są tylko na soli, która znajdowała się W sosie sojowym. A jeszcze powiem Wam, jak w ogóle smakują. Czuć pikanterię tychże jerków. Tejże, jejku, nie mogę się wysłowić, płatków chili, jak i pieprzu, słodycz z miodu. Sól z tego jest wyczuwalna, ale naprawdę bardzo, bardzo słabo. Naprawdę fantastyczne, petardziocha, mówię Wam, petardziocha. Przesmaczne są. Do jerków trzeba mieć dobre zęby, bo są trochę wysuszone, <clears throat> jak Wam mówiłem, ale naprawdę <clears throat> zagrycha przednia i bardzo dobra. Tak jak mówię, tak spakowane kilka, tak spakowany słoiczek 2 tygodnie wytrzyma spokojnie Wam w lodówce. Ja się pod tym podpisuję. Pakowane w takie hermetyczne woreczki. Jeśli chcecie dłużej je potrzymać, jak 2 tygodnie, ja proponowałbym nasze jerki zamrozić. Tak jak już mówię, nie zawierają peklosoli, więc być może jakieś bakterie nam się tutaj rozwiną, a tego byśmy nie chcieli. Proponuję trzymać je w lodówce. Jeśli będziecie sobie kiedyś takie jerki robić i będziecie je po prostu robić na peklosoli, nie dawać sosu sojowego, albo możecie dać sos sojowy i załóżmy 20, nawet 25 gram peklosoli na kilogram mięsa, kilogram mięsa takiego, jak to powiedzieć, surowego, to myślę, że spokojnie możecie trzymać w lodówce. A tak proponuję właśnie dać, w tym przypadku moim, proponuję dać do zamrażarki i na pewno będzie dobrze i nic się nie stanie. Pamiętajcie, zdrowie przede wszystkim. Naprawdę pyszna, suszona wołowinka z przyprawami.
Aromatyczna, bardzo ładnie, bardzo ładnie pachnie tak wołowiną. Raczej te przyprawy średnio są wyczuwalne. Tu troszkę więcej było, więc troszeczkę. Zobaczcie, przekąska na moje wyprawy wędkarskie jak znalazł. Nie będę wszystkiego zamykał, a co będę teraz jadł? <laughs> Dobra, moi drodzy, jeszcze raz wam pokażę. Pięknie te jerki wyglądają. I jak wam się filmik podoba, zostawcie łapkę, zasubskrybujcie kanał. Nie samym wędzeniem żyje człowiek. Wpadnijcie proszę na tą grupę na Facebooka. I cóż mogę powiedzieć? Trzymajcie się do kolejnego filmu. JELUX Polska, Wędkarz 10, macie kod rabatowy, pamiętajcie. I jak widzicie, wędzarnia może służyć również jako suszarnia. Bardzo szybko, 4 godzinki, nie wiem czy wam w ogóle wspominałem, 4 godziny suszyłem to mięso. I jak wam na początku mówiłem, 5-6 godzin. Do kolejnego filmu. Już wkrótce. Heja.